Witajcie w cotygodniowej dawce Urban News. Zaczynamy naszą podróż po Polsce, skacząc z miasta do miasta i omawiając najgorętsze informacje ostatniego tygodnia. Fakty są takie, że w centrum Warszawy dzieją się wielkie rzeczy. Po pierwsze, jest zielone światło dla Warsaw One, wieżowiec, który zastąpi dawny Ilmet. Ma już pozwolenie na budowę wydane 7 października 2025 roku. A propos Ilmetu, to jest dla mnie temat specjalny. Pamiętam, że kiedyś na kanale nagrywałem film o wieżowcach przeznaczonych do wyburzenia i właśnie na tej liście był ten charakterystyczny brązowy budynek. Długo trwał spór o jego przyszłość. Ilmet pójdzie w odstawkę, a na jego miejsce wejdzie projekt Warsaw One od Skanska. To ma być nowoczesna, niemal 200-metrowa, około 188 metrów, ikona biurowa. Moim zdaniem, choć odejście od modernistycznego Ilmetu jest sentymentalną stratą dla panoramy, to Warsaw One ma potencjał, by architektonicznie godnie go zastąpić i domknąć biznesowe centrum stolicy. Przenieśmy się teraz kilka ulic dalej, bo tam kończy się jedna z najdłuższych sag deweloperskich w stolicy. Mowa o znanej i kontrowersyjnej działce przy Emilii Plater 51, w miejscu dawnego pawilonu Emilka, ikony polskiego modernizmu z 1970 roku. Działka, która ma za sobą burzliwe losy upadłości i licytację z ceną wywoławczą około 100 milionów złotych, została w końcu przejęta przez spółkę Noho Investment. Inwestor rozważa stworzenie inwestycji mieszkalno-usługowej, odchodząc od wcześniej planowanego 200-metrowego biurowca. Nowa inwestycja to szansa, by ten najbardziej prestiżowy adres stolicy stał się ikoną mieszkalną, a nie kolejnym biurem. A teraz temat, który naprawdę powinien nas niepokoić. Przenieśmy się na Pragę Północ, na zdegradowany teren dawnej fabryki samochodów osobowych, czyli FSO. Na tym ogromnym poprzemysłowym obszarze przy ulicy Jagiellońskiej 88 deweloper OKAM planuje budowę zespołu 23 budynków o wysokości do 8 kondygnacji. Fakty są imponujące. W planach jest duża szkoła publiczna dla 645 uczniów. Piękna wizja zamiany starego magazynu w nowoczesną, zieloną przestrzeń, ale tu rodzi się kontrowersja. Wniosek o budowę złożono w formule Lex Developer, czyli specustawy mieszkaniowej z 2018 roku. Oznacza to, że deweloper dąży do realizacji osiedla bez konieczności zgodności z obowiązującym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu. O to właśnie chodzi w tej kontrowersji. Deweloperzy często wykorzystują tę furtkę prawną, oferując w zamian miastu coś ekstra, w tym przypadku szkołę. Moim zdaniem ta ustawa to miejski dramat. Choć każda szkoła jest w Warszawie na wagę złota, osobiście uważam, że nie można handlować ładem przestrzennym. To, że deweloper obiecuje 645 miejsc w szkole, nie usprawiedliwia omijania podstawowych zasad urbanistyki na tak strategicznym i historycznym terenie Pragi. Pamiętajmy, jeśli tak duże projekty będą powstawać poza planem, miasto traci kontrolę nad swoim rozwojem, a my zyskujemy tylko chaos. W stolicy liczy się przede wszystkim skala i pieniądz. Taka jest brutalna prawda o Warszawie 2025 roku.
CPK poszukuje właśnie wykonawcy dla gigantycznego tunelu i stacji pod przyszłym lotniskiem. To nie jest zwykła podziemna konstrukcja. Spółka ogłosiła przetarg na zaprojektowanie i budowę tunelu kolejowego, który będzie zintegrowany z halą peronową i całą stacją bezpośrednio pod terminalem. To kluczowy element całego systemu. Ma on scalić port lotniczy z siecią krajowych i międzynarodowych połączeń kolejowych, tworząc potężne centrum przesiadkowe na miarę XXI wieku. Obiekt robi wrażenie już na papierze. Jego kubatura ma wynieść około 3,5 miliona metrów sześciennych. Dla porównania będzie on kilkukrotnie większy niż tunel drogowy pod Kamienną Górą. Sama długość tunelu to około 6 km, co oznacza, że przewyższy budowany obecnie przez CPK tunel w Łodzi o mniej więcej 1,5 kilometra. Mówimy tu o jednej z największych podziemnych inwestycji w historii polskiej infrastruktury. Cały projekt podzielono na dwie główne części. Pierwsza to budowa odcinka wschodniego i centralnego wraz ze stacją, a druga to zachodni fragment tunelu. To skomplikowane logistycznie zadanie. Spółka czeka na wnioski do 12 grudnia 2025 roku. Podpisanie umowy przewidywane jest na pierwszy kwartał 2027 roku, a zakończenie całości dopiero na 2031 rok. Na terenie dawnej stoczni remontowej przy ulicy Kazimierza Michalczyka w Wrocławiu deweloper Megapolis planuje potężną inwestycję. Osiedle na blisko 500 mieszkań. Za projekt odpowiada ceniona pracownia 3XA Architects. Budynki mają sięgać do 8 kondygnacji. Kluczowe jednak jest to, co dzieje się wokół. Inwestycja zakłada stworzenie nowego bulwaru nad Odrą oraz posadzenie blisko 150 drzew. Co więcej, inwestor ratuje i rewitalizuje halę remontową z lat 70. XX wieku, adaptując ją na funkcje publiczne, gastronomię i wystawy. Nie opuszczamy Dolnego Śląska. Wrocław szykuje gigantyczny kwartał przy ulicy Grabiszyńskiej. To jedna z największych inwestycji mieszkaniowych w mieście. Mowa o nowoczesnym kompleksie wielorodzinnym, który ma powstać na pofabrycznych terenach po Hutmen S.A. Inwestor, Robik, właśnie uzyskał decyzję środowiskową, datowaną na 24 października 2025 roku. To zielone światło dla rozpoczęcia prac. Skala? Powstanie około 1527 mieszkań w 5 kwartałach zabudowy. Budynki będą miały od 4 do 11 kondygnacji, sięgając 35 metrów wysokości. Całość uzupełni zaplecze usługowe o powierzchni co najmniej 3,5 tysiąca metrów kwadratowych oraz 2393 miejsca postojowe, głównie w podziemiach. W Świnoujściu rusza projekt, który ma potencjał, by dorównać budowie portu w Gdyni w latach międzywojennych. Mowa o Przylądku Pomerania, nowym, głębokowodnym terminalu kontenerowym. To nie jest zwykły port. To strategiczna inwestycja dla bezpieczeństwa i konkurencyjności Polski. Dzięki pogłębieniu do 17 metrów i zdolności przeładunkowej sięgającej 2 milionów kontenerów 20-stopowych rocznie.
Pomerania otworzy polskie wybrzeże na największe statki kontenerowe pływające po Bałtyku. Ale ambicje sięgają dalej niż tylko wielkość. Projekt ma być najbardziej ekologicznym portem na Bałtyku. Stawia na niskoemisyjne urządzenia i transport intermodalny, ograniczając ruch samochodowy. Ten nowy hub przeładunkowy w Świnoujściu ma stać się bramą logistyczną dla całej Europy Środkowo-Wschodniej, przynosząc regionowi nowe miejsca pracy i szanse rozwojowe. Przenosimy się do Poznania. W centrum miasta w ramach kompleksu Nowy Rynek ruszyła budowa ostatniego etapu biurowca Nowy Rynek C. Ten obiekt zaoferuje ponad 28 tysięcy metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni, ale to jego specyfikacja czyni go pionierem w kraju. Nowy Rynek C będzie pierwszym komercyjnym biurowcem w Polsce o zerowej emisji CO2 netto na poziomie operacyjnym. Całkowicie niezależny od miejskiej sieci ciepłowniczej, biurowiec będzie zasilany w 100% energią odnawialną. Na jego dachu znajdzie się największa w Polsce instalacja fotowoltaiczna na budynku biurowym. Deweloperzy zadbali nie tylko o ekologię, ale i technologię. Biurowiec jako pierwszy w kraju będzie miał taras na dachu przystosowany do obsługi dronów. Co więcej, wokół budynku powstanie 18 tysięcy metrów kwadratowych wspólnej przestrzeni z tężniami, placem zabaw i hotelami dla owadów, realizując ideę miasta w mieście. A teraz szybka akcja, czyli co słychać na placach budowy? Specjalnie dla Was nagrałem najnowsze ujęcia. Zobaczcie sami, wieżowiec Upper One z dnia na dzień pnie się w górę. Zwróćcie też uwagę na wieczorne nagranie, gdzie powstaje inwestycja Noho One. Cały czas monitoruję też ulicę Towarową, ale na razie przy nowym biurowcu Afi Tower trwają dopiero pierwsze wykopy. Wrócę tam z kamerą i zrobię dla Was aktualizację, gdy tylko pojawią się bardziej widoczne zmiany w konstrukcji. A skoro jesteśmy przy budownictwie w centrach miast, musimy rzucić okiem na Żelazną 54 w Warszawie. Wykonawca właśnie odsłonił frontową elewację tej nowoczesnej kamienicy i powiem Wam, że prezentuje się świetnie. Inwestycja Matexi ma być taką współczesną, luksusową interpretacją miejskiej kamienicy. Ale najlepsze jest to, że ten budynek wypełnia ostatnią pustą lukę w pierzei tej ulicy. W końcu domyka kwartał, co jest super ważne dla miejskiej estetyki. Pamiętam, jak przechodziłem tam kiedyś w stronę Norblina. Na tej pustej działce niestety szukali schronienia bezdomni. Fajnie, że to miejsce w końcu staje się częścią tkanki miejskiej i czyimś domem, a nie zaniedbanym terenem. Dawna Warta Tower przechodzi gruntowną transformację, a firma Cornerstone Investment Management podjęła strategiczną decyzję o rewitalizacji zamiast budowy nowego obiektu. Jest to bezpośrednia odpowiedź na rosnące znaczenie ESG w biznesie. Warto podkreślić, że zachowanie konstrukcji pozwoliło ograniczyć wbudowany ślad węglowy o 85%. Nowoczesne systemy zapewniają mniejsze zużycie energii o 3600 MWh rocznie. Karol Klin, dyrektor komercyjny, mówi, że to nie nowy budynek, to lepsze wykorzystanie tego, co już jest. Za modernizację odpowiadają Atlas World Polska oraz APA Wojciechowski Architekci. Ciekawy jestem, czy będzie więcej takich rewitalizacji na warszawskim rynku. Szanowni widzowie, mamy to wreszcie.
Jest zgoda na długo wyczekiwane Roma Tower. 5 listopada Biuro Architektury i Planowania Przestrzennego Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy wydało pozwolenie na budowę długo wyczekiwanego wieżowca Roma Tower. Inwestycja, zlokalizowana u zbiegu ulic Emilii Plater, Nowogrodzkiej i Świętej Barbary, ma liczyć 48 kondygnacji. Kluczową zmianą jest przeznaczenie budynku z planowanej wcześniej funkcji biurowej na mieszkalną, wzbogaconą o lokale usługowe w parterze. Projekt obejmuje budowę wielorodzinnego budynku mieszkalnego z garażami podziemnymi i naziemnymi, a także przebudowę i rozbudowę dawnego budynku wikariatki. Inwestorem przedsięwzięcia jest spółka PW, a autorem projektu budowlanego jest pracownia Juvenes. Wieżowiec ma powstać na gruncie należącym do Archidiecezji Warszawskiej. Po uprawomocnieniu decyzji prace budowlane będą mogły ruszyć, co definitywnie zmieni panoramę warszawskiego centralnego obszaru biznesu. Nie zwalniamy tempa. Jednocześnie ruszają kluczowe procedury przetargowe dla dwóch strategicznych, historycznych ośrodków w stolicy. Ruszył przetarg na budowę nowoczesnej hali sportowej na 6000 widzów, która będzie sercem drugiego etapu modernizacji Nowej Skry. Hala przeznaczona jest pod rozgrywki koszykówki i siatkówki, a wykonawcy mogą składać swoje oferty do 18 grudnia 2025 roku. Równolegle miasto wysłało zaproszenia do składania ofert w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego na kompleksową modernizację drugiego obiektu, ośrodka Polonia na ulicy Konwiktorskiej 6. Obie inwestycje są realizowane przez jednostkę Aktywna Warszawa, przywracając blask historycznym obiektom i tworząc nowoczesne zaplecze dla mieszkańców oraz zawodników. Na koniec mam dla Was szybki komunikat organizacyjny. Cieszę się, że mogę Wam ogłosić, iż w najbliższym czasie mam trochę więcej wolnego, co, mam nadzieję, przełoży się na znacznie częstsze pojawianie się nowych filmów na kanale. Przede wszystkim ustalamy stały cotygodniowy termin. Nasza seria Urban News będzie publikowana w każdą niedzielę punktualnie o godzinie 17. Jeśli coś by się działo, to będę Was informował na karcie społeczności. Zapiszcie sobie tę datę w kalendarzach. Bardzo dziękuję za Waszą cierpliwość i za to, że jesteście. Do zobaczenia w niedzielę.